Cześć, jestem Łukasz, a program, którego słuchasz, to Ciekawy Podcast. Tematem dzisiejszego odcinka będzie czułość ISO. Co to jest i jak wpływa na jakość zdjęć. Jak dobrać odpowiednie ustawienia ISO w zależności od warunków oświetlenia. Jak uniknąć szumów na zdjęciach. Zapraszam do słuchania. Czułość ISO to parametr, który określa, jak bardzo film fotograficzny czy też matryca aparatu jest wrażliwa na światło. Im wyższa wartość ISO, tym większa wrażliwość i tym jaśniejsze zdjęcie. Brzmi prosto, niestety nie ma nic za darmo. Zwiększając czułość ISO, zwiększamy też szansę na pojawienie się szumów na zdjęciu, a szumy to małe kropki lub ziarnistość, które psują jakość obrazu i zmniejszają szczegółowość. Szumy są szczególnie widoczne w ciemnych partiach zdjęcia, gdy robimy je przy słabym oświetleniu. Jak więc dobrać odpowiednie ustawienia ISO? Nie ma jednej uniwersalnej odpowiedzi na to pytanie, ponieważ jak zawsze wszystko zależy od sytuacji i efektu, jaki chcemy uzyskać. Ogólnie rzecz biorąc, im lepsze warunki oświetlenia, tym niższe wartości ISO powinniśmy stosować. Przykładowo, jeśli robimy zdjęcia na zewnątrz w słoneczny dzień, możemy ustawić ISO na 100 lub 200. Jeżeli robimy zdjęcia w cieniu lub w pochmurny dzień, możemy podnieść ISO do 400 lub 800. Jeżeli robimy zdjęcia w pomieszczeniu przy sztucznym świetle lub w nocy, możemy sięgnąć po ISO 1600 lub wyższe. Oczywiście nie zawsze mamy możliwość zmiany warunków oświetlenia lub używania lampy błyskowej. W takich sytuacjach musimy się liczyć z tym, że nasze zdjęcia będą miały szumy. Czy to znaczy, że zdjęcia są nie do uratowania? Niekoniecznie. Istnieją sposoby na redukcję szumów zarówno w aparacie, jak i w programach do obróbki zdjęć. W aparacie możemy skorzystać z funkcji redukcji szumów lub korekcji ekspozycji. W programach do obróbki zdjęć możemy użyć filtrów lub narzędzi do usuwania szumów. Niektóre programy mają nawet specjalne tryby do poprawiania zdjęć z wysokim ISO. Nie zapominajmy, że czasem szumy mogą być też pożądane i stanowić element artystycznego wyrazu. Niektórzy fotografowie celowo używają wysokiego ISO, aby nadać swoim zdjęciom charakterystyczny klimat lub styl. Na przykład jeśli chcemy uzyskać efekt retro lub vintage, możemy dodać trochę ziarnistości. Jeśli chcemy podkreślić dramatyzm lub nastrojowość sceny, możemy użyć wysokiego kontrastu i szumów. Podsumowując, czułość ISO to jeden z najważniejszych parametrów fotograficznych, który wpływa na jakość naszych zdjęć. Musimy umieć dostosować go do warunków oświetlenia i efektu, jaki chcemy osiągnąć. Na dzisiaj to już wszystko. Zachęcam do subskrybowania podcastów YouTube, Spotify i innych serwisach z podcastami. Zapraszam też na stronę ciekawypodcast.pl. Jutro wracam z kolejnym odcinkiem. Do usłyszenia. Cześć!